Hej wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na nowy filmik, czyli Q&A z pytaniami od Was i dzisiaj właśnie będę na nie odpowiadać. Więc Q&A czas zacząć! Mam pytania tutaj, więc będę mówić i będę odpowiadać. Ile masz lat? Mam 18 lat w tym roku, była 18. I zapomniałam Wam zrobić filmik z 18, więc bardzo przepraszam. <laughs> Ale było bardzo fajnie i myślę, że udało się. <laughs> Masz jakieś zwierzę? Tak, mam kota, ma na imię Kama i gdzieś tam buszuje. W jednym z filmików, chyba 10 faktów o mnie, mówiłam, że mam kota i nawet go pokazywałam, więc ewentualnie gdybyście chcieli go jeszcze raz zobaczyć, to mogę zostawić linka w opisie i wtedy zobaczycie mojego kota jeszcze raz. Grasz w Pokémon Go? Znaczy kiedyś tam zarejestrowałam się, chciałam zacząć grać w Pokémon Go, ale później kazał mi podać nick czy coś tam, jakiś, czy chyba nick lub jakąś nazwę, to wpisywałam już nazwy i za każdym razem powiedział, że nie ma takiego, że jeszcze inną musisz wymyślić lub coś tam, więc się wkurzyłam i nie gram w Pokémon Go. Ale aż tyle internetu, żeby zagrać non-stop, bo trzeba mieć non-stop internet, a ja tego internetu nie mam, więc to jest drugi powód, dla którego nie gram w Pokémon Go. Kogo najbardziej lubisz z Violetty? Znaczy z Violetty lubię trzy osoby. Z Nati, bo Nati lubię, bo bardziej z nią jestem charakterem, bo ona jest też taka trochę nieśmiała, trochę lubi, żeby ktoś na nią po prostu, żeby ktoś robił, kazał jej coś zrobić, ona to zrobi. Ale później się zmienia, więc ja tak też się zmieniam. Lubię też Violettę, bo jest przyjacielska, zawsze pomoże i bardzo bym chciała mieć taką osobę lub być taką osobą, dla której zawsze komuś pomogę lub zrobię. A ze stylu lubię Ludmiłę, bo jest taka oryginalna, jakby takie połączenie Violetty z Ludmiłą, to by był, chciałabym, żeby to był mój styl. Takie ich połączenie to fajny by był mój styl, więc bardzo bym chciała mieć nawet taki styl.
Widziałaś kogoś z obsady? Niestety nie widziałam. A bardzo żałuję, że nie byłam na koncercie i też żałuję, że nie byłam na koncercie Rihanny, bo też bym chciałam, ale nie mogłam. Ale mam nadzieję, że kiedyś ich zobaczę. Jak nie teraz, to jak nie zobaczyłam ich wtedy, to zobaczę, mam nadzieję, że w przyszłości. Może z kimś zrobię z nimi wywiad, byłoby super. Ale nie wiem, zobaczymy. Ale niestety nie widziałam, ani nie byłam w Krakowie, ani w Warszawie, bo wtedy akurat musiałam gdzieś wyjechać albo miałam inne plany, więc niestety mi się nie udało. Byłaś na koncercie w Polsce? No właśnie, <laughs> nie byłam. Więc nie byłam niestety. Jak długo jesteś fanką Seleny Gomez? Fanką Seleny Gomez jestem już chyba 7 lat. Tak, 7 lat. Zaczęło się wszystko od tego, że zobaczyłam ją w pewnym serialu na Disney Channel, czyli Czarodzieje z Waverly Place. I tam zafascynowała mnie jej gra. A poza tym lubię takie czarne charaktery i jeszcze magię, więc to był serial takie wow! Idealne prawie <laughs> dla mnie, a jeszcze ona grała tą ulubioną przeze mnie postać. Więc zaczęłam szukać informacji o niej. Później się dowiedziałam, że jest piosenkarką, wysłuchałam jej płyty, znaczy piosenki, które były w internecie. I w ten sposób zafascynowała mnie i dlatego jestem jej fanką i mam jej wszystkie płyty. 6, czyli 3 z zespołem, czyli taka, Kiss and Tell, A Year Without Rain, When the Sun Goes Down, Stardance, Do It i Revival. Więc płyty to ja mam jej wszystkie. Jak będzie kolejna, to też ją kupię, bo lubię zbierać płyty i to moje hobby, tak jakby. Więc jestem bardzo zawsze interesuję się piosenką. Z filmem muszę trochę nadrobić, bo jeszcze kilka filmów, w których ona grała, to jeszcze nie widziałam, więc muszę to wszystko nadrobić, ale mam czas, mam wakacje, więc jest spoko. Obejrzę. I jakby co, to wam powiem. <laughs> Więc kolejne pytanie. Zorganizujesz jakieś spotkanie z obserwatorami? Właśnie zastanawiałam się nad tym, czy takie zrobić, czy was to zainteresuje, ale z drugiej strony zawsze mnie to stresowało, że wiesz, że wszyscy się tak spotykają Rozmawiacie i takie pierwszy raz, takie pierwsze spotkanie, takie bardzo stresujące, wszyscy nie wiedzą, o czym rozmawiać, tym podobnym, więc z jednej strony jestem bardzo zachęcona i żeby to zrobić, i więc ewentualnie gdybyście chcieli, to piszcie w komentarzach, to zobaczyłabym, ile osób by przyszło, ewentualnie. Ale z drugiej strony to takie <laughs> stresujące, więc jeszcze nie wiem. Ale jestem bardziej chyba na tak, ale zobaczymy. Wszystko, dziękuję bardzo, że ze mną jesteście, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na te pytania, które byście chcieli. A jeśli chcecie zadawać kolejne pytania, to zapraszam Was pod ostatnim postem, zdjęciem na Instagramie. Zadawajcie kolejne pytania i ewentualnie Wam odpowiem w kolejnym filmiku lub na Instagramie. Dziękuję bardzo, że jesteście i pa!